Tematem dzisiejszego odcinka będzie moda w lesie. Porozmawiamy, co jest modne w sezonie dwa tysiące dwudziestym. Dobra, a tak naprawdę pogadamy, co się sprawdza, a co nie i co ze sobą do ubrania biorę do lasu. Zacznę od ciuchów rowerowych. W zasadzie wszystkie te ubrania podzieliłem na trzy kategorie ze względu na zastosowanie, gdzie je używamy po prostu, tak? Zacznę od ciuchów rowerowych. Czapka pod kask. Wiadomo, fajnie zwrócić uwagę, żeby była bezszwowa i z przodu miała dodatkowy materiał chroniący czoło, tak? Kask, wiadomo po co i dlaczego. Rękawiczki. W sezonie takim bardziej ciepłym, letnim używam Foxów bez palców. Od kilku lat je stosuję i te bezpalcowe są fajne, mają dość gruby żel, są przyjemne, o ile długie moim zdaniem się nie sprawdzają. Już chyba kupiłem dwa modele i za każdym <laughs> razem mi się porwały. Dlatego używam takich militarnych, bardziej kupionych od Chińczaków. Sprawdza się to całkiem dobrze. Do tego czasu dorobiłem się okularów Uvexa siedemset sześć. Są to okulary z fotochromem i Color Vision i trochę więcej powiem o nich innym razem, a teraz zapraszam z powrotem do filmu. Okularki. Na razie posiadam takie, ale mam nadzieję, że zostaną wymienione na coś fajniejszego. Już w planie mam zakupienie Uvexów z fotochromem. Buty S P D-ki. Nie potrafię już jeździć bez takich. I tu jest jeszcze windstopper rowerowy. Jest to głównie ubranie związane z wiatrem tak naprawdę. Przed wodą za bardzo nie chroni. Fajnie, że mamy z tyłu dłuższą część, żeby się za bardzo nie ubrudzić. No i jest bardzo mały, cienki, tak? Można go po prostu zwinąć. Zajmuje niewiele miejsca i wszędzie wpakować. Teraz kwestia spania w lesie. Wszystko, co ma być związane z snem, pakuję w taki oto worek. Z tego względu, żeby nie zamokło mi, było suche, bo to jest najważniejsze, tak? I co tu mamy? Skarpetki na zmianę. Najważniejsze, żeby były z wełny merynosa. Z tego względu, że żadna bawełna i tym podobne nie wchodzi w grę, tak? Wełna praktycznie jedyny sensowny materiał. Czapka do spania przydaje się, bo jest chłodno czasami. No cóż tu dużo gadać na tym. Bielizna.
I teraz rzecz najistotniejsza. Mianowicie jest to bielizna termoaktywna. To są spodnie, tak? Koszulka. Jest to też z wełny merynosa. Ja używam firmy Brubecka i to jest akurat kolekcja Extra Wool, czyli ta najcieplejsza. I tu jest jeszcze rzecz, w tym worku też trzymam takie dodatkowe, gdybym miał z-, zmarznąć. Jest to plaster, który powoduje, że jest nam cieplej, rozgrzewa nas. I taka chińska mata grzewcza podłączana na, do powerbanka. Mamy tu trzy tryby grzania. Już tego używałem, sprawuje się fajnie. Wkładam ją po prostu w śpiwór, nagrzewam go trochę wcześniej, dzięki temu przyjemniej mi się śpi. Ostatni element to, to są ubrania, w których po prostu chodzę po lesie. Są to świetne buty Merrella. Zrobiłem w nich już naprawdę kilometry. Kupiłem je przed wyjazdem do Edynburga. Tam robiłem w nich trzydzieści kilometrów dziennie po, po mieście. Żadnych odparzeń, nic. Buty są z membraną, są wodoodporne. Mają tutaj taki dodatkowy element usztywniający piętę. Super podeszwa, naprawdę warto. Kosztowały niemało, ale cieszę się mega, po prostu z nich się cieszę. Mój ulubiony kapelusz. Nie lubię słońca, nie lubię, gdy mi po prostu przegrzewa głowę, więc chodzę z nim wszędzie. Zwykła kurtka na deszcz. Cienka. Jej najważniejszym zadaniem to jest po prostu nas ochronić przed deszczem. Staram się też, żeby była po prostu jak najmniejsza, z tego względu, żeby zajmowała jak najmniej miejsca. I jako mm, ubrania grzewcze, że tak powiem, albo izolujące, używam dwóch polarów. Jeden to jest gruby po-, polar. E, akurat tu mam Elbrusa. Z membraną, zawiera jakąś tam wodoodporność. Naprawdę fajny, sprawdza się bardzo. Drugi polar to jest polar, który mam na sobie. Jest to cienki polar i zamieniam je w stosunku do tego, czy mi zimno, czy ciepło. Ubieram różnie. Pod spodem mam koszulkę termoaktywną, którą testuję pierwszy raz dzisiaj. Jest to koszulka Brubecka i jej zadaniem, tak jak wcześniej była tam też odzież termoaktywna, ale tamtej zadaniem było nas ogrzać, to tej zadaniem jest utrzymać temperaturę poprzez jak najszybsze odparowanie wody z naszego ciała, tak? Sprawdza się to super na rowerze, sprawdza się to podczas chodzenia. Naprawdę niezła rzecz. Spodnie mam X-Raid Revolution i mega, mega fajne spodnie. Dla mnie ważną rzeczą jest odpinane nogawki. I nawet taki detal. Jedna jest niebieski, ma zamek, drugi ma czarny zamek. Nie musimy się zastanawiać, którą nogawkę do których, do którego przypiąć miejsca, a w innych spodniach zawsze tak mam. Naprawdę fajne spodnie, przerabiałem różne i nigdy się nic nie sprawiało tak jak te.
Przy okazji filmu o ubraniach chciałbym powiedzieć, jak się zabezpieczam przed kleszczami i komarami. I od razu powiem, że nie jestem lekarzem, na całe szczęście. Jest to moje jedynie doświadczenie, to co udało mi się przeczytać, zaobserwować i to, co po prostu mi się sprawdza. Pierwszą barierą to jest długi rękaw, który mam praktycznie zawsze i mało kiedy pozwalam, pozwalam sobie na odpięcie nogawek od spodni, nawet jak jest ciepło, z tego względu, że no spodnie, długi rękaw na rękach jest to pierwsza bariera przed kleszczami, komarami. Drugą rzecz, którą stosu-, drugą rzeczą, którą stosuję, to jest permentyna. Mianowicie jest to środek, który rozpuszczamy w wodzie i potem pryskamy tym ubrania. I to też no, naprawdę działa i jest całkiem okej. Trzeci, trzecią taką barierą to jest środek przeciwko kleszczom, który stosuję, kupiony w firmie Militaria, jest to Guard. Uważam, że warto go używać, jest całkiem spoko. Co mi się w nim podoba, to że nie jest w formie rozpylacza aerozolu, gdzie większość leci w powietrze, tylko w formie balsamu, więc no nie zatruwamy tak aż bardzo otoczenia dookoła siebie. No i czwartą rzeczą, którą trudno mi powiedzieć, czy się sprawdza, czy nie, ale niektórzy uważają, że tak, jest to witamina B plus czystek. Na pewno nie zaszkodzi, więc warto moim zdaniem pić po prostu czystek, który powoduje, że oczyszcza nas z wielu toksyn, dostarcza sporej liczby minerałów i ponoć wpływa na to, że wydzielamy z siebie zapach, który przeszkadza kleszczom i komarom. Ja osobiście nawet jak nie mam swoich trzech pierwszych, że tak powiem, barier, to zawsze jak jestem w towarzystwie innych osób, to komary mnie nie chwytają. Zawsze znajdą inne osoby. Czy mam krew, której nie lubią? Nie mam pojęcia, tak? Ale piję dużo czystka i to się sprawdza.